Cześć, tu Marta, a teraz M V R T. E, zapraszam Was serdecznie na wywiad ze mną, a oprócz tego, e, na moje media społecznościowe, e, i na platformy streamingowe, bo tam niedługo już nowości.
No, nie ukrywam, że wybrałaś sobie niebezpieczny zawód, bo nie dość, że nie wiem, romansuje z muzyką elektroniczną, popową, to jeszcze w języku angielskim. Czy to nie zbyt ryzykowna mieszanka jak na nasz rynek?
Jest, ale to nie znaczy, że nie trzeba tam iść, bo uważam, że, y, to jest bardzo właśnie ciekawy, nieodkryty kierunek, y, no i ktoś musi być pionierem. Ja w sumie dlaczego, dlaczego by nie?
Właśnie, a czym jest ta m- muzyka elektroniczna dla ciebie? Bo dla części słuchaczy, jeśli powiem, że to jest muzyka elektroniczna, to będą mieć w głowach Tiesto, Avicii, kolejni będą mieć zespoły typu Neighbourhoods, e, After the Cigarettes, więc gdzie ty plasujesz się muzycznie, stylistycznie, żeby po prostu uświadomić słuchaczowi?
I to jest właśnie piękne w tej muzyce elektronicznej, dlatego ja ją kocham, bo ona jest mega szeroka. E, I właśnie możesz iść od, e, house'ów, przez jakieś afrobity, przez dark electro i, i to wszystko może mieć punkt wspólny. E, no bo jest to elektronika i jest to ten sam artysta. No i właśnie, e, dlatego postanowiłam, że, że to jest mój kierunek, bo, e, jak widać, ja mam, e, dużo energii, dużo jakby różnych kolorów włosów.
Kolor.
<laughs> E, no więc czemu też nie, e, dużo różnych odsłon elektroniki.
Właśnie ty na przestrzeni lat też te kolory muzyczne się u ciebie zmieniały. Z czego to wynikało? Z tego, że jeszcze się nie odkryłaś muzycznie, czy właśnie tego, że odkrywasz siebie muzycznie?
To wynika z takich eksperymentów, bo, e, ja na dzień dobry, e, zaczęłam, kiedyś powiedziałam, jako taki damski Ed Sheeran, bo, bo w Voice'ie, e, to były piosenki akustyczne, gitarowe i wokal, e, co też jest fajne, co też bardzo lubię. E, potem to przeszło w pop, e, a potem zaczęłam bardzo dużo pisać, e, z różnymi ludźmi, z producentami, songwriterami, z, w sumie z całego świata. E, no i okazało się, że każdy ma coś ciekawego do powiedzenia, jak się to wszystko połączy, to wychodzą genialne rzeczy. E, no i stwierdziłam, że czemu by nie poszukać czegoś, co, co mi też siedzi. I tak padło na tą elektronikę i tak już siedziałam i z tyłu głowy tak od bardzo dawnego czasu i w końcu mogę ją wydawać.
Więc skąd pewność, że za chwilę ci się ona nie znudzi i pójdziesz w metal, w rock i ciężkie brzmienia i duet z Behemothem?
Tej pewności nie mamy, <laughs> ale, e, połączenie na przykład elektroniki z takim Paramore, czy takim troszeczkę bardziej rockowym, y, zacięciem, dlaczego nie?
Mhm.
Dla mnie też spoko. To może się zdarzy.
To byłaś na koncercie Paramore przed Taylor Swift w Warszawie?
Oczywiście, że byłam, wszystko śpiewałam.
<laughs>
No nie, to jest, ja się trochę wychowałam właśnie. Mówią, że, um, mówią, że y, ta muzyka, której słuchasz, jak masz takie, kiedyś się nazywało gimnazjum, ale teraz powiedzmy takie trzynaście piętnaście lat.
Ósma klasa podstawówki chyba teraz by była.
Się w tym nie ogarnia.
To zmienia się za często trochę.
No nie, już za stara na to jestem. <laughs> Ja jeszcze chodziłam do gimnazjum w każdym razie. No więc za czasów gimnazjum to, czego słuchasz, to gdzieś ci zostaje tam do końca życia. No a ja byłam wtedy właśnie na przełomie, wtedy David Guetta miał te swoje pierwsze hity, ale też właśnie była Paramore, słuchałam Guns N' Roses, więc to wszystko się tak mocno przeplatało. No więc padło na tą cięższą elektronikę, tak mi się wydaje, że to jest taki środek pomiędzy tym wszystkim, co tam się działo u mnie wtedy.
A muzyka elektroniczna to też jest ten powód, że łatwiej zrobić karierę nie tylko w Polsce, ale zagraniczną. Łatwiej te duety połapać, tych producentów, tę współpracę.
Czy ja wiem, czy łatwiej, to, to trochę zależy chyba od szczęścia, trochę od tego, jakie masz znajomości, jakby czy umiesz się do kogoś dostać, bo jest bardzo dużo za granicą właśnie artystów elektronicznych, jest bardzo dużo wokalistek też, które na featuringach się pojawiają często i wejście w te takie kręgi nie, nie jest aż tak, tak proste.
Więc co jest taką największym barierą, żeby wejść w te kręgi, żeby od jednej współpracy przejść do kolejnej i żebyś nie była tym nazwiskiem po przecinku przy D J-u czy przy wielkim artyście, ale żeby to twoje nazwisko było jako pierwsze.
Jak to się uda, to ci powiem. <laughs> Na razie, na razie myślę, że um, patrząc na to, jak działa ta, ten gatunek muzyczny, to po prostu e, trzeba być konsekwentnym, wydawać tą muzę e, i, no i po prostu e, szukać kolaboracji, które jedna za drugą w końcu pewnie doprowadzą do kogoś, kto będzie tym tak zwanym big breakiem. No a po jednym to już wiesz, to już leci.
To już z górki.
To już mówię, że tak.
To jakie są takie twoje cele? Z kim byś chciała współpracować? Już nie mówię o największych nazwiskach, tylko o nazwiskach w tym momencie, które są dla ciebie realne, które chciałabyś się odezwać i dzięki współpracy z innymi jesteś w stanie nawiązać tą współpracę.
Realne. To jest bardzo ciekawe słowo. Um, czy w sumie ciężko mi powiedzieć, co jest łatwiejsze do, do dostania się, yy, ale ja to, takie, ja doszłam do wniosku, że w tym roku manifestuję, więc jak już manifestujemy, to już możemy iść wysoko.
To co to...
<laughs>
<laughs> Jaka jest ta manifestacja?
E, i po pierwsze chciałabym e, pojawić się na jakichś festiwalach elektronicznych, e, na jakiś, wiesz, Ultra Music Festival, jakiś Tomorrowland. Nie wiem, czy jeszcze w tym roku, ale ja mocno wierzę, że to się wydarzy. E, po drugie, e, no nazwiska takie jak e, John Summit, Diplo, Chainsmokers. W sumie dlaczego nie? To jest na razie odległe, ale, ale jak już robić, to robić porządnie.
Jak już pisać, to...
<laughs> No więc trzymaj kciuki, mam nadzieję, że to się uda.
A to najbliższe plany wydawnicze? Coś już masz z tyłu głowy pod swoim nazwiskiem, powiedzmy nie w duetach, że jesteś pewna, że to zafunkcjonuje.
No ja w końcu wydam swój pierwszy album po tylu latach, więc y, jestem mega podjarana.
De- debiut, czy będziesz, będziesz debiutantką?
No debiut!
W jakimś stopniu na pewno, no, no bo przecież jeszcze nigdy nic się... Wyda-, wydała się w sumie tylko epka wiele lat temu, a albumu nigdy, nigdy nie było, więc yy, wychodzi na to, że, że to jest mój, mój pierworodny taki.
Czyli nie wiedziałem, że rozmawiam z debiutantką sceniczną. <laughs>
<laughs> Trochę tak, trochę tak. Więc po zmianach, po nowym projekcie to tak trochę wygląda, na nowo to się to wszystko stawia.
Więc jak wygląda od kulis nagrywanie takiego albumu, żeby ten album powstał, bo od artystów słyszę, że to jest wbrew pozorom bardzo ciężkie, że album nie powstaje z miesiąca na miesiąc, tak jak singiel, tylko tu jest troszkę wie- więcej pracy jednak.
Tak, w sensie najpierw jest warstwa muzyczna, a potem jeszcze jest y, warstwa, y, nazwijmy to, y, wizualno-marketingowa. Warstwa muzyczna, czyli zebranie tych wszystkich utworów, to, to zależy. Są takie złote strzały, że napiszesz numer i wiesz, że to koniecznie musi wejść, co by się nie działo, to musi wejść koniecznie na ten album. A czasami jest tak, że po prostu, przynajmniej no, czasami to nie tak, że mam wiele albumów za sobą już, ale tak jak widzę ten proces teraz.
Po, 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 po epce. W sumie pół albumu jest to.
No tak, no w sumie tak. No, no to czasami po prostu są takie numery, które musisz poczekać, żeby ten właściwy się jeszcze znalazł na to, żeby tam ta cała historia miała sens, nie? No, ja na przykład bardzo lubię pracować właśnie z producentami zagranicznymi. Mam takiego jednego właśnie przyjaciela, który aktualnie siedzi w Panamie, więc mamy takie, tak raz na półtora roku się widzimy w tej Panamie u niego w studio i, i siedzimy właśnie dwa tygodnie, dzień w dzień piszemy. No i z tego wychodzą na przykład te single, które teraz zostały wydane i parę jeszcze następnych. No a do tego są jakieś właśnie kampy songwriterskie, są jakieś rzeczy, które w szufladzie znajdujesz, są jakieś rzeczy, które wychodzą przypadkiem. Ktoś powie, a słuchaj, bo tutaj jest ten i ten producent, może chcesz na sesję. No i mówisz spoko i potem wychodzisz z fajnym numerem, mówisz, wiesz co, to może jednak na album.
A masz momenty, gdzie mówisz, to nie jest spoko, nie chcę z nim współpracować?
Bywają, no bo nie jesteś w stanie z każdym człowiekiem się dogadać tak samo dobrze, e, więc są takie, nie chcę tego nazwać wtopy, no bo jakby no, jest to zawsze eksperyment też, e, ale są takie, są takie po prostu współprace, że to się kończy na, na jednej sesji i to się więcej nie powtarza. Są takie, że trwają lata i zawsze wychodzisz z czymś nowym, z czymś innym zupełnie.
Tak wychodzisz z czymś nowym, z czymś innym, to w tym momencie, jakbyś mogła podsumować swoją przygodę, karierę z muzyką, to z jakich momentów jesteś najbardziej dumna, że stwierdzisz, że to mi naprawdę wyszło. Ten utwór, ten singiel, ten występ na żywo, on wyszedł.
O kurczę, to aż tak daleko się cofamy? Wow. E, Ja na przykład bardzo lubię, to tak zaczynając od totalnych korzeni, totalnie na samym, na samym początku, e, ja na przykład bardzo lubię e, Zanim zrozumiesz, które zaśpiewałam w Voice. E, gdzie jest to najdalej jak się da w sumie od angielskiej elektroniki, bo jest to polska ballada. E, ale, ale to jest też piosenka mojego dzieciństwa i, i bardzo się cieszę, że mogłam ją zaśpiewać i to jest taki jeden moment, że może, ale poza tym jest super. E, no, e, do tego ja w ogóle bardzo lubię pracę i przed kamerami telewizyjnymi, na festiwalach, więc, więc te wszystkie występy, każdy, każdy w nich miał coś, co, e, co ja bardzo dobrze wspominam. Ale jeśli chodzi o single, no to y, tak naprawdę to, co teraz wychodzi, to jest w stu procentach to, co ja, to, co ja czuję, to, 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 co ja chcę przekazać, to, nad czym mam kontrolę, to, to, co zawsze chciałam robić, więc te dwa ostatnie single, które wyszły, G N T i Slowing It Down, to...
A to oznacza też, że tak dojrzałaś, do, dorosłaś do tego, co chcesz zrobić, jesteś świadoma tego?
Tak, ale też znaczy, że bardzo dużo zależy od y, ekipy, którą masz wokół siebie, bo samemu to ciężko zrobić wszystko naraz, wręcz to jest niemożliwe. E, Mi się udało znaleźć w końcu ludzi, którzy chcą ze mną pracować nad tym, jaką ja mam wizję, e, którzy wierzą w to, którym się podoba to, co robię, e, więc dokładają też swoje cegiełki i z tego wychodzi super projekt. Strasznie się cieszę.
I właśnie wspomniałaś, że lubisz współpracować z zagranicznymi producentami. Tak naprawdę, co to oznacza, że w Polsce nie ma dobrych producentów, czy masz lepszy vibe z tymi zagranicznymi?
W Polsce jest dużo bardzo dobrych producentów, ale jakoś tak wychodzi, że, że, że częściej pracuję z tymi z zagranicy. Nie wiem, czy to jest kwestia jakiejś mojej mentalności, że jakoś łatwiej mi się, jakoś inaczej mi się z nimi pracuje. Też za granicą mam wrażenie, że część, mniej się boją nowych rzeczy. I mniej się boją jakby próbować tak zwanych na początku głupich pomysłów, z których potem wychodzą, no czasami nie wychodzi nic, a czasami wychodzą fajne rzeczy. Więc może też dlatego. Nigdy się nad tym nie zastanawiałam w sumie.
I wspomniałaś, że bardzo lubisz też tą otoczkę wokół muzyczną, że występować przed kamerą, te wszystkie kwestie reklamowo-marketingowe. To znaczy, że dla ciebie to też jest ważne, jak wygląda teledysk, jak wygląda praca nad teledyskiem, jak wygląda sesja zdjęciowa.
Tak, niestety w tej muzyce dużo teledysków się nie robi, ale może z czasem się uda coś tam przemycić. E, Ale właśnie te, ja miałam teraz do tych, do tych singli pierwszą sesję wizerunkową od siedmiu lat. Niesamowita sprawa.
Czyli jak debiut, to debiut.
No dokładnie, sto procent. E, więc y, i mogłam tam wyrazić jakby wszystkie odsłony siebie, e, bo pierwsza, pierwszy singiel, który wyszedł, byłam awatarem, a w drugim e, jestem takim demonem, nazwijmy to. E, w trzecim jeszcze nie powiem, kim jestem, ale kimś kompletnie innym. E, a to wszystko się tworzy...
Ale to będzie coś pośrodku pomiędzy demo, demonem a awatarem?
Ciężko powiedzieć. To jest...
Ale nie będzie anioł.
Nie, nie, no gdzie, trochę mi daleko do tego. E, ale jakby każda odsłona jest inna, ale one wszystkie ostatecznie opowiedzą jedną historię. I to jest dla mnie super, że ktoś się odważył mi zaufać z tym i że, i że mogę to robić.
Więc czy masz coś takiego, że się też wzorujesz albo podpatrujesz innych artystów z zagranicy? Że nie na zasadzie, że chcę to przekopiować, tylko spróbować zrobić coś takiego samego, tylko trochę inaczej. Czy to w ogóle potrafię to zrobić?
Tak zwane inspiracje.
Tak.
<laughs> Nie no, inspiracje wiadomo, i muzyczne, i właśnie wizerunkowe, i no, no każdy, każdy ma swoje jakieś upodobania, jakby artystów, których lubi, rzeczy, które mu się podobają, więc się, siłą rzeczy to gdzieś się za-, zapisuje w głowie i potem na pewno pomaga w wyrażeniu siebie. Ja na przykład zawsze, zawsze chciałam um, mieć okazję, um, jakby to powiedzieć, no właśnie nie chodzi o to, żeby skopiować, tylko żeby, żeby mieć taką o, wolność y, artystyczną jak Halsey. Nie wiem, czy, y, czy kojarzysz.
Tak.
Ona zawsze wygląda inaczej i jej album to nie jest tak, że dzisiaj robimy pop, to robimy tylko pop, a dzisiaj country to tylko country. Każda jej piosenka ze, z albumu potrafi być na totalnie innej liście e, gatunkowej. E, I do tego mieć kompletnie inny wizerunek e, i mi się zawsze marzyło móc, móc tak bardzo siebie wyrażać, tak, tak bez żadnych ograniczeń. I no, w tym albumie myślę, że to będzie właśnie.
To też ten album będzie taki miks wszystkiego? Miks całej ty?
Tak. W sensie nie będzie... Hmm. E, będzie to na pewno, e, będzie dużo różnych odsłon. E, no aż do country jeszcze nie doszłam, więc aż tak daleko nie będzie.
Ale nie, nie ten album.
Nie ten album, no, może w następnym. E, ale tak, będą, e, będzie, będzie słychać różnicę w tych numerach, że one nie są wszystkie na tak zwane jedno kopyto, tylko one faktycznie, e, każdy, każdy ma jakiś taki element, e, który je, który je odróżnia, ale elementem wspólnym jestem ja i to, co ja tam przekazuję.
Więc nie boi się, że to będzie zbyt duży rozstrzał, trochę stylistyczny dla odbiorców?
Może będzie, ale z drugiej strony uważam, że y, najważniejsza jest w tym wszystkim szczerość, a y, ja w głowie mam bardzo dużo różnych rzeczy naraz. <laughs> Wiesz, jakby grają mi trzy filmy, e, pięć stacji radiowych i tego typu rzeczy, dwóch narratorów. E, więc to troszeczkę będzie oddawało właśnie moją osobowość, mnie, moją historię, e, no i to, jak ja widzę siebie i to wszystko dookoła.
Żyjemy w erze tak naprawdę singli, krótkich utworów, więc dlaczego artysta podejmuje się i w sumie debiutuje, że wydaje album długogrający, mówiąc już starszym językiem? <laughs>
Ja się śmieję, że ja to jestem taką starą duszą, jakbym mogła, to bym dalej zbierała wszystkie możliwe płyty C D. Mam jeszcze tak zwaną wieżę, na której się tego słucha. E, więc moim naprawdę największym marzeniem od tych wielu lat było wydać swój pierwszy album, więc cieszę się, że to jeszcze istnieje i dopóki istnieje, to będę z tego <laughs> korzystać.
To jak masz coś takiego jak wieża, można sobie wgooglować, co to jest.
Mhm. Tak, tak.
To też będzie winyl, czy już za daleko?
Tego jeszcze nie wiem, ale może byłoby super.
Więc a możemy się pokusić, kiedy ten album pojawi? Czy w tym roku?
Yy, jeszcze nie powiem Wam tego. Yy, nie będziemy wszystkiego zdradzać naraz, yy, ale jak tylko będę już yy, mogła, to na pewno się pochwalę.
Więc tak naprawdę skąd mamy czerpać wiedzę, gdzie Ciebie zobaczymy, gdzie Ciebie usłyszymy, gdzie usłyszymy nowy singiel, gdzie najlepiej szukać informacji o Tobie?
E, Na pewno na moich social mediach e, zmienił się, zmienił się adres, to już nie jest M Galuszewska, tylko jest It's M V R T, więc uwaga. Em, tak, bo jakby już teraz to jest wszystko ukierunkowane właśnie na tą angielską elektronikę, więc na siłą rzeczy doszłam do wniosku, że y, ludzie z zagranicy nie są w stanie przeczytać mojego nazwiska, <laughs> więc...
Jest długie.
E, tak, i, i już ja mam to, co wspomnieliśmy, że pracuję z ludźmi z zagranicy i e, no już mam też znajomych tam powiedzmy niektórych od prawie dziesięciu lat, oni wciąż nie potrafią ani napisać, ani przeczytać mojego nazwiska, więc mówię, nie utrudniajmy tego. E, stąd tak, stąd zmieniło się, zmienił się adres, ale e, dalej jestem tam ja, więc zapraszam, tam będzie na pewno wszystko napisane, opublikowane i wszystkie nowości.
A nowa ja będzie też łączyć tą starą ja, że pokusi się o powrót do korzeni.
Ym, myślę, że myślę, że na razie y, w tym świecie muzyki są tylko moje korzenie dostępne, <laughs> więc chciałabym też y, w tym momencie pokazać to, kim jestem teraz. E, pewnie kiedyś gdzieś, czemu nie? Ale w, na tym albumie i w tych najbliższych singlach e, właśnie cieszę się, że mogę zrobić coś nowego i w końcu to pokazać, bo to było robione przez wiele lat e, i wiele lat e, czekało na swój moment i teraz jestem w stanie to właśnie pokazać Wam razem z nowościami.
Więc dlaczego warto sięgnąć po twoją muzykę? Co w niej jest tak ciekawego, że przyciąga słuchacza?
A tego jeszcze nie słyszałam, tego jeszcze nie miałam. Ehm, hmm. Każdy, każdy lubi co innego, więc wiadomo, że to nie jest tak, że podpasuje każdemu, ale e, to, co... Zacznijmy od drugiej strony. To, co ja lubię w artystach, e, których ja słucham, to jest to, że możesz się utożsamić z tym, o czym oni śpiewają, e, z tym, e, jakie emocje przekazują w swoich numerach. E, I możesz to podporządkować do swojej sytuacji, możesz się przy tym albo wypłakać, albo wytańczyć, w zależności od tego, jaki masz nastrój, możesz sobie to zinterpretować tak, jak chcesz. E, I ja, ja robię to samo. E, to jest, to jest ten moment, w którym ja piszę własne teksty i bardzo na to zwracam uwagę, co tam jest. Mm, wiadomo, że fajne są numery do potańczenia typu Pitbull, Hotel Room, ale no za wiele tam nie jest powiedziane, <laughs> więc ja raczej, ja raczej lubię, jak...
To jest więcej tekstu.
Tak, jak jest tam faktycznie coś bardziej wartościowego przekazane, coś, coś, coś właśnie, nad czym można albo podyskutować, albo poczuć to, albo No, więc to jest taka terapia dla mnie i, no i mam nadzieję, że dla słuchaczy, więc jakby ktoś potrzebował sobie przerobić parę rzeczy, zapraszam. <laughs>
A pisząc, tworząc nowy utwór, masz gdzieś z tyłu to, kto może tego posłuchać, dla kogo tworzysz, dla kogo piszesz?
Ten... I tak i nie, bo z jednej strony to nie jest tak, że, że, że ja piszę pod ludzi i pod to, co by chcieli usłyszeć, tylko piszę, piszę jakby wyrzucam z siebie to, co jest we mnie, ale z drugiej strony tak naprawdę wiele takich sytuacji, uczuć jest dosyć uniwersalnych, więc myślę, że jeżeli ja po nagraniu stwierdzam, że faktycznie, no dobra, nie tylko ja, tylko wszyscy w tym studio powiedzmy, stwierdzamy, że faktycznie coś w tym jest i, i ma to ręce i nogi i wiemy, o co w tym chodzi i rozumiemy, jaki jest tego przekaz, to myślę, że słuchacze też, też będą w stanie się z tym, tak jak mówię, utożsamić.
A mogłabyś się pokusić procentowo tych utworów, co powstają w studio i są publikowane, do tych, co lądują na razie nie w koszu, tylko w szufladzie?
<clears throat> Hmm. To, to może o tym porozmawiamy w następnej okazji, bo ja przez, ta, tak, bo ja przez wiele lat tylko zbierałam te rzeczy i nie miałam okazji ich wydawać.
Przy drugiej płycie.
A teraz jak już mogę, to będzie widzieć, jak, jeszcze raz, będę widzieć, jak naprawdę to wygląda.
Jak ta szuflada jest pusta za chwilę.
Tak, czy ona, czy ona faktycznie się opróżnia, czy, czy będzie po prostu dokładane, będzie dokładać dziesięć, a wyjmować dwa na przykład. To ja tego jeszcze nie wiem, jeszcze teraz się do tego uczę dopiero.
Na zakończenie, nie tylko o twojej twórczości, ale czego słuchasz na co dzień dla przyjemności, co byś mogła polecić, gra teraz twoim, na twojej wieży?
Na mojej wieży? E, oj, to jest bardzo duży rozstrzał, bo zaczyna się gdzieś przy, e, gdzieś jest John Mayer, gdzieś jest Coldplay, gdzieś jest właśnie Halsey, o której mówiłam, jest e, Apsal, super nowa artystka, e, jest Fletcher, jest dalej gdzieś Demi Lovato, ale jest też Paramore, e, jest też e, cała ta rodzina właśnie House Electro, Johnny Samity, jest też, też One True God, który jest mocno dark elektroniczny, więc e, oj, dużo.
Oj, dużo. I będzie się działo. Dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo.